Pod-epizod trzeci. Christian Chandler i Sonichu w Konfrontacja z Wiedźmą. Narysowane dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące piątego roku. Rozpoczynamy wstępem od Christiana. Oberwałem wiele razy w życiu, ale najbardziej dewastujące były ciosy od tej Mary Lee Walsh. Podczas pierwszych miesięcy mojej misji miłosnej wtargnęła, niszcząc moje reklamówki, rozbijając moje serce, raniąc moją duszę i grożąc, że przedstawi mnie w złym świetle. Musi zostać powstrzymana, zanim inni poczują jej gniew. W P V C C, w biurze Mary Lee Walsh, Wiedźmy Serc, widzimy Mary Lee Walsh mieszającą eliksir w czarnym kotle. Podwójny, podwójny trud i kłopot, ogień płonie i kucioł bulgocze. Rozbijam serca jak tylko chcę, ranię je mocno, z największą łatwością, ha, ha, ha. Nagle niebieska postać przebija się przez jej okno. Kto śmie wtargnąć na moje negatywne wpływy? Pyta Mary Lee Walsh. Moje imię, mówi intruz, to Chris Chan i jestem tu, by powstrzymać twoje rozbijanie serc. Ale konkretniej, w imieniu serca Christiana Chandlera ukażę cię. Ta kwestia z anime i poza są takie nieoryginalne, wtrąca Mary Lee Walsh. Ale zniszczę cię swoją czarną magią. Mary Lee Walsh wystrzeliwuje kulę czarnej magii w Christiana, ale ten unika dzięki swojej prędkości. Christian odpowiada piorunem kulistym, ale Mary Lee Walsh kręci swoimi widłami i odbija elektryczną kulę. Ze swoich wideł strzela salwę czarnej magii, ale Christian używa podwójnej drużyny, by stworzyć duplikaty siebie. Duplikaty używają lustrzanego płaszcza, odbijając wszystkie trzy kule energii z powrotem w Mary Lee Walsh. No weź! Krzyczy, drwiąc z dzielnego intruza. Mówiono mi, bym nigdy nie bił kobiet, mówi Chris Chan, ale jeśli nalegasz... Christian uderza Walsh szybką pięścią. Ta kopie Christiana w pachwinę. Ten odpowiada mega kopnięciem w jej ramię. Z wyrazem czystej nienawiści na twarzy Mary Lee Walsh dźga Christiana swoimi widłami, uderzając go w znak na klatce piersiowej. Nie! Krzyczy Chris Chan, upadając na ziemię. Znalazła mój punkt transformacji, myśli, zmieniając się z powrotem w ludzką formę. Więc, Chris Chan, jesteś także Christian Chandler, co? Mówi Mary Lee Walsh, stojąc nad poległym Chrisem. Cóż, zabrałam ci serce i duszę, więc teraz to zakończę i już nigdy nie przyciągniesz bezchłopakowej dziewczyny. Żegnaj! Ale zanim jest w stanie zadać ostateczne uderzenie, żółta błyskawica wytrąca jej widły z rąk. Co? Pyta. Drugi intruz zatrzymuje się przed leżącym Chrisem. Czekałem w pogotowiu, mówi, w razie gdyby coś się stało mojemu ojcu. Sonichu, mówi Chris, wstając z ziemi. Leżałem, ale teraz stoję. Teraz.
Ojcze, mówi Sonichu, jako że nie zostawisz mnie w spokoju z moją misją miłosną, mówi Chris, nie mamy wyboru, jak walczyć z tobą. Mary Lee Walsh. Hi, hi, śmieje się Mary Lee Walsh. Mamy tylko jeden strzał, mówią razem Chris i Sonichu. Razem szykują swoje najsilniejsze ataki. Sonichu ładuje moc elektryczną, a Chris trzyma ręce z boku i mówi Curse ye, ha me. Hi, hi, śmieje się Walsh, trzymając w rękach rozbite serca i ładując własny tajemny atak. Ha! Krzyczy Chris, używając swojego przerażającego promienia Curse ye ha me ha. Piorun! Krzyczy Sonichu, uwalniając potężną wiązkę mocy elektrycznej w tym samym kierunku. Oba ataki skupiają się na Mary Lee Walsh. Hi, hi. A! Wybuch przedziera się przez jej obronę. A! Jej krzyki w końcu cichną, gdy zostaje całkowicie zniszczona. Tak! Radują się Christian i Sonichu, przybijając sobie piątkę. Przed nimi kocioł Mary Lee Walsh nadal wrze. Koniec?